pierwszego lipca w życie wchodzą przepisy dotyczące bezpłatnych leków dla kobiet w ciąży. Co to oznacza dla pacjentek, lekarzy i farmaceutów? Czy rzeczywiście od pierwszego lipca w polskich aptekach kobiety w ciąży otrzymają bezpłatne leki? Oto wszystko to, co powinniście wiedzieć na ten temat. O bezpłatnych lekach dla kobiet w ciąży mówiło się już od kilkunastu miesięcy. Obiecywali je politycy w trakcie konferencji prasowych oraz w swoich programach wyborczych. W końcu, po wielu miesiącach oczekiwania, projekt pojawił się w Sejmie, a pod koniec maja został podpisany przez prezydenta. A mowa tutaj o ustawie z szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku zmieniającej ustawę o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz niektórych ustaw. Termin wejścia w życie zapisów tej ustawy przewidziano na pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak na wstępie trzeba zaznaczyć, że wcale nie oznacza to, że właśnie pierwszego lipca w polskich aptekach pojawią się bezpłatne leki dla kobiet w ciąży. A wszystko dlatego, że to dopiero minister zdrowia na drodze obwieszczenia opublikuje wykaz leków, które będą bezpłatne dla kobiet w ciąży. Póki co wykaz ten jeszcze nie istnieje, a minister zdrowia ma aż cztery miesiące na jego ogłoszenie od momentu wejścia w życie ustawy, czyli od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Oznacza to, że kobiety na bezpłatne leki w ciąży będą musiały jeszcze poczekać. A jakie leki znajdą się w tym wykazie? Rekomendacje w tym zakresie przygotuje Agencja Technologii Medycznych i Taryfikacji. Ustawa wskazuje, że mają być to przede wszystkim leki wybrane z wykazu leków refundowanych, które są niezbędne do zaspokojenia potrzeb zdrowotnych wynikających z ciąży. Będą to zatem leki, które posiadają wskazanie do leczenia lub profilaktyki określonych schorzeń okresu ciąży. Jednocześnie warto zwrócić uwagę, że w wykazie tym nie znajdą się leki do tej pory nieobjęte decyzją o refundacji, a niestety takie również znajdują zastosowanie w leczeniu schorzeń okresu ciąży. Bezpłatne leki w ciąży będą oczywiście przysługiwać kobietom w ciąży, to jest raczej oczywiste. Warto jednak zwrócić uwagę, że do skorzystania z tego uprawnienia niezbędne będzie stwierdzenie ciąży przez lekarza posiadającego specjalizację w dziedzinie położnictwa i ginekologii lub takiego, który taką specjalizację właśnie odbywa. Ciąża może być stwierdzona też przez położną podstawowej opieki zdrowotnej lub położną wykonującą świadczenia opieki zdrowotnej z zakresu opieki specjalistycznej w poradni położniczo-ginekologicznej. Wspomniani lekarze i położne będą wystawiać zaświadczenie, które będzie ważne przez cały okres ciąży, ale nie dłużej niż piętnaście dni po planowanej dacie porodu wskazanej w tym zaświadczeniu. Jest to o tyle ważne, że właśnie na podstawie tego zaświadczenia kobiecie w ciąży będą przepisywane bezpłatne leki.
A jak będzie wyglądać recepta na bezpłatne leki w ciąży? Oczywiście nie będzie się ona różnić od zwykłej recepty elektronicznej czy papierowej, z jednym wyjątkiem. Na takiej recepcie uprawnienie dodatkowe pacjentki zostanie oznaczone symbolem C jak ciąża. W przypadku recepty elektronicznej będzie ono niewidoczne dla pacjentki, a widoczne wyłącznie dla osoby wystawiającej i realizującej taką receptę w aptece. Natomiast w przypadku recepty papierowej oznaczenie C znajdzie się w rubryce pod tytułem Uprawnienia dodatkowe. A kto będzie mógł wystawić taką receptę na bezpłatne leki dla pacjentki w ciąży? Oczywiście przede wszystkim lekarz lub położna, którzy stwierdzili u pacjentki ciążę. Taką receptę będzie mógł też wystawić każdy inny lekarz na podstawie wspomnianego wcześniej zaświadczenia wydanego przez lekarza lub położną, którzy stwierdzili u pacjentki ciążę. Warto zwrócić uwagę, że taka recepta na bezpłatne leki w ciąży będzie mogła na podstawie zaświadczenia być wystawiona nawet do piętnastu dni od momentu planowanego porodu wskazanego na tym zaświadczeniu. Warto też zwrócić uwagę, że na podstawie wspomnianego zaświadczenia recepty z uprawnieniem C nie będzie mogła wystawić pielęgniarka. Takiej recepty na bezpłatne leki w okresie ciąży nie będą również mogli wystawiać farmaceuci zarówno dla siebie, jak i dla swojej rodziny. Kiedy w aptece pojawi się kobieta z receptą na lek oraz zaznaczonym uprawnieniem C, w pierwszej kolejności osoba realizująca taką receptę będzie musiała poinformować ją o możliwości nabycia tańszego odpowiednika leku z recepty i to pomimo faktu, że taki lek i tak dla pacjentki będzie bezpłatny. Jednocześnie, jeżeli lekarz lub położna zaznaczą na recepcie uprawnienie C, ale wypiszą na niej lek spoza wykazu leków bezpłatnych w ciąży, wtedy farmaceuta, technik farmaceutyczny ma obowiązek poinformować taką pacjentkę o istnieniu leku będącym odpowiednikiem tego z recepty, ale znajdującego się w wykazie leków bezpłatnych dla kobiet w ciąży. Wtedy oczywiście taki lek też pacjentka może otrzymać bezpłatnie. A co jeżeli lekarz lub położna, wystawiając receptę dla kobiety w ciąży, zapomną zaznaczyć na niej uprawnienia C? Czy w takiej sytuacji farmaceuta lub technik farmaceutyczny mogą je uzupełnić lub poprawić? Niestety na ten moment brakuje jasnej odpowiedzi na te pytania. Aktualnie w przepisach bowiem nie są te kwestie uregulowane. Jak doskonale wiemy, w przypadku takich uprawnień dodatkowych jak zasłużony honorowy dawca krwi czy inwalida wojenny, pracownik apteki na podstawie przedstawionych przez pacjenta odpowiednich dokumentów jest w stanie uzupełnić tego typu uprawnienie dodatkowe, jeżeli lekarz go nie zaznaczył. Jednocześnie z drugiej strony mamy uprawnienie S, czyli bezpłatne leki dla osób po siedemdziesiątym piątym roku życia.
W tym przypadku, jeżeli lekarz nie wpisze takiego uprawnienia dodatkowego na recepcie, farmaceuta, technik farmaceutyczny nie mogą go uzupełnić. Wiele wskazuje na to, że w przypadku bezpłatnych leków w ciąży oraz uprawnienia dodatkowego C zostanie zastosowane to drugie rozwiązanie, czyli farmaceuta, technik farmaceutyczny w przypadku jego braku na recepcie niestety nie będą mogli go uzupełnić. I to już wszystko, co na ten moment wiemy na temat bezpłatnych leków w ciąży. Przepisy regulujące te kwestie wchodzą w życie z dniem pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak, jak już wspomniałem, wcale nie oznacza to, że od tego dnia w polskich aptekach będą dla kobiet w ciąży dostępne bezpłatne leki. Na to będziemy musieli jeszcze poczekać.